Niech pokój w serca zstępuje w słowie zbawienia. W słowie zbawienia. W słowie zbawienia.
Celebrujemy dzisiaj z całym Kościołem Powszechnym Niedzielę Słowa Bożego. Naszym przewodnikiem w czasie modlitwy z tej okazji będzie apostoł Paweł. Wsłuchajmy się w historię jego spotkania z Chrystusem, mierząc się ze słowem, które wciąż pobudza nas do wdzięczności za dar naszego powołania i różnych niezliczonych osób, które odpowiadają lub już odpowiedziały na głos zmartwychwstałego Pana.
Ukaż mi, Panie, swą twarz. Daj mi usłyszeć Twój głos, bo słodki jest Twój głos i twarz pełna wdzięku. Ukaż mi, Panie, swą twarz. Ukaż mi, Panie, swą twarz. Daj mi usłyszeć Twój głos, bo słodki jest Twój głos i twarz pełna wdzięku. Ukaż mi, Panie, swą twarz.
Czytanie z Dziejów Apostolskich.
Paweł mówił: Jestem Żydem i urodziłem się w Tarsie w Cylicji. Jednak wychowałem się w tym mieście i tutaj u Gamaliela zdobyłem staranne wykształcenie w ojczystym prawie. Byłem tak gorliwy w służbie Bożej, jak wy dzisiaj. Bezlitośnie prześladowałem tę drogę, ścigając i wtrącając do więzienia mężczyzn i kobiety. Najwyższy kapłan i cała starszyzna mogą to poświadczyć. Od nich też otrzymałem listy polecające do naszych rodaków i udałem się do Damaszku. Zamierzałem także tam uwięzionych przyprowadzić do Jeruzalem, aby ich ukarać. W czasie drogi w pobliżu Damaszku, około południa, nagle poraziło mnie z nieba światło. Upadłem na ziemię i usłyszałem słowa: Szawle, Szawle, dlaczego mnie prześladujesz? Kim jesteś, Panie? Zapytałem. Usłyszałem wtedy: Ja jestem Jezus z Nazaretu, którego Ty prześladujesz. Moi towarzysze widzieli światło, ale nie słyszeli głosu mówiącego do mnie. Co mam czynić, Panie? Zapytałem. A Pan powiedział: Wstań, idź do Damaszku, a tam ci powiedzą wszystko, co Bóg zamierzył wobec ciebie. Od blasku tego światła straciłem wzrok i moi towarzysze musieli mnie prowadzić do Damaszku za ręce. Tam Ananiasz, człowiek pobożny i żyjący zgodnie z prawem, o którym tamtejsi Żydzi dawali dobre świadectwo, przyszedł do mnie i powiedział: Szawle, bracie, przejrzyj. Natychmiast odzyskałem wzrok i zobaczyłem go. A on rzekł: Bóg naszych przodków już dawno cię wybrał, abyś poznał Jego wolę, abyś zobaczył Sprawiedliwego i usłyszał Jego głos. Odtąd będziesz Jego świadkiem wobec wszystkich ludzi, mówiąc o tym, co zobaczyłeś i usłyszałeś. Dlaczego jeszcze się wahasz? Wstań i przyjmij chrzest. Wezwij Jego imię, aby oczyścić się z grzechów.
Zatrzymamy się w chwili ciszy nad historią powołania Pawła, nad słowem, które powołuje go, nad powołaniem naszym. Możemy zastanowić się nad pytaniami, które mogą nam pomóc w odkrywaniu, jak słowo działa w moim życiu. Kim jest dzisiaj Pan dla mnie, dla tego miasta, dla Polski, dla świata? W jaki sposób powołał mnie do rodziny świętego Pawła? Jakie konkretne słowo do mnie skierował? W jaki sposób święty Paweł uczy mnie zaufania słowu i niesienia słowa nadziei spotykanym ludziom? Prośmy świętego Pawła Apostoła, aby pomógł wszystkim powołanym do kapłaństwa, życia konsekrowanego, wszystkim członkom rodziny świętego Pawła ufać i pozostawać wiernie zjednoczonym ze Słowem, które przyjęliśmy w łasce chrztu. Duchu Boży, rozpal na nowo Boży dar łaski,
który jest we mnie od dnia chrztu. Ty mieszkasz w moim sercu, oświecaj mój umysł, dodawaj zapału mojej woli. Nie jesteś duchem bojaźni, ale mocy, miłości i mądrości.
Pomagaj mi, bym nigdy nie wstydził się świadczyć każdego dnia o naszym Panu. Wszędzie tam, gdzie żyję, aby mógł być prawdziwym świadkiem zgodnie z otrzymanym darem. Duchu Boży, dotykaj wszystkich młodych. Daj im moc i radość do pójścia za Twoim głosem. Duchu Boży, dotykaj mocą swej miłości tych, którzy żyją w kapłaństwie i życiu konsekrowanym, aby jak święty Paweł w pełni Tobie służyli. Amen.
Powołanie apostoła Pawła realizowało się w konkretnej miłości do poszczególnych osób i wspólnot. Posłuchajmy, jak tę podwójną miłość do Boga i człowieka widział nasz założyciel, błogosławiony Jakub Alberione.
Z medytacji księdza Jakuba Alberione. Miłość jest przyjaźnią, pragnieniem dobra. Miłość, którą przejawiamy w naszym życiu do Ojca Niebieskiego i do naszych braci, do bliźniego. Miłość do Boga i miłość do bliźniego są jak dwa promienie tego samego płomienia. Miłość względem Boga posiada zewnętrzny znak. Dzięki niemu rozpoznajemy ją z łatwością. Miłość bliźniego. Po tym, mówi boski mistrz, rozpoznają was ludzie jako moich uczniów, jeśli się będziecie wzajemnie miłowali. Całe życie apostoła Pawła jest miłością. Jest apostolstwem dobra wobec drugich. Jan Chryzostom napisał: jak żelazo umieszczone w ogniu staje się ogniem, tak Paweł, rozgrzany miłością, cały stał się miłością. Apostoł czynił to raz poprzez listy, raz żywym słowem, czasem modlitwami, napomnieniami wobec siebie, wobec swoich uczniów. Używał wszystkich środków, aby podnieść na duchu wiernych, uczynić ich stabilnymi i mocniejszymi. Podnosił słabych i tych, którzy upadli w grzech. Leczył zranionych, podnosił na duchu oziębłych, walczył z nieprzyjaciółmi wiary.
Święty Paweł opisuje, jak naprawdę miłuje swego bliźniego. Okryjcie się głębokim miłosierdziem, łagodnością, pokorą, cierpliwością. Żyjcie ze sobą w zgodzie i przebaczajcie sobie wzajemnie, gdy macie coś przeciw drugiemu. Święty Paweł wzywa nas, abyśmy się miłowali w pokoju ze wszystkimi, jakbyśmy tworzyli rodzinę, albo lepiej, jedno ciało, jedną duszę, jedni znosząc wady drugich. Jaśniej wylicza nam jakość prawdziwej miłości względem bliźniego. Miłość jest cierpliwa, słodka i dobra, nie zazdrości, nie jest pochopna ani nieroztropna, nie jest zarozumiała, nie postępuje nieprzyzwoicie i nie szuka siebie, nie wybucha gniewem, nie myśli źle, nie cieszy się z niesprawiedliwości. Wszystko wytrzymuje, wszystkiemu wierzy, wszystkiemu ufa, wszystko przetrwa, nigdy się nie kończy.
Pomódlmy się na koniec za wszystkich powołanych pragnących przyjąć i uwierzyć Słowu, które jest żywe, skuteczne i ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny, przenikające aż do rozdzielenia duszy i ducha, stawów i szpiku. Każde powołanie jest przecież owocem słowa, które wzywa do miłości.
Duchu wiecznej miłości, który od Ojca i Syna pochodzisz, dziękujemy Ci za wszystkie powołania apostołów i świętych, które uczyniły Kościół. Prosimy Cię, prowadź dalej to swoje dzieło. Pamiętaj, jak w dniu Pięćdziesiątnicy zstąpiłeś na apostołów zgromadzonych na modlitwie wraz z Maryją, Matką Jezusa. Wejrzyj na swój Kościół, który szczególnie potrzebuje dziś świętych kapłanów, wiernych i wiarygodnych świadków Twojej łaski.
Kościół potrzebuje osób konsekrowanych, aby ukazywali innym radość tych, którzy żyją wyłącznie dla Ojca, którzy sami przejmują misję i ofiarę Chrystusa, którzy miłością budują nowy świat. Duch Święty, odwieczne źródło radości i pokoju, to Ty otwierasz serca i umysły na Boże powołanie. To Ty sprawiasz, że może się spełniać każde pragnienie dobra, prawdy i miłości. Otwórz serca i umysły młodych chłopców i dziewcząt, aby nowy rozkwit świętych powołań ukazał światu wierność Twojej miłości oraz aby wszyscy mogli poznać Chrystusa, prawdziwe światło, które przyszło na świat, aby przynieść każdemu człowiekowi niezawodną nadzieję życia wiecznego. Amen.
Bóg jest miłością, miejcie odwagę żyć dla miłości. Bóg jest miłością, nie lękajcie się. Bóg jest miłością, miejcie odwagę żyć dla miłości. Bóg jest miłością, nie lękajcie się.